Du, du, du. Witajcie, dzisiaj pokażę, jak przetrwać w dziczy.
Haha, masz, doktorku.
Dobrze, tu jest diabeł tasmański, musimy go upolować. Chudrz, ała! To śmiał rzucić we mnie marchewką. Du, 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 du.
<laughs> Podmienię mu naboje na kawałki marchewki. Wtedy nie będzie mógł zastrzelić diabła tasmańskiego, ale on go zaatakuje. Nie będzie mógł go zastrzelić to jest mój las, a nie jego.
Dobrze, wracajmy. Trz, co jest? Zapało się marchewką? Bla, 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 bla. Ach. Dobrze. Walczyłem z nim, przegrałem. No, jest już namiot. Sza, kupi namiot, kupi, kupi.
Bip.
Dobrze, rozpalimy ognisko. Widzicie, udało się. A, znowu się pali. To jest zupa z kurczaka. O nie, chcę mojego przyjaciela ugotować. Węże, musicie coś z tym zrobić. O, węże, węże! Uratowałem cię. O nie, nie ma. Dobrze, upolowałem rybę. O nie, ryba zwabiła diabła tasmańskiego. A! Nie przeszkadza mi to, że siedzę w trującym bluszczu. A, mrówki, mrówki, mrówki! O, trzeba wejść do wody, żeby pozbyć się mrówek. A, pianki, o, pijawki.
Hej, doktorku.